Siemanko wszystkim. W dzisiejszym filmiku zrobimy porównanie silnika od Kayo MRF XY140, a mianowicie serii co do silnika z założonym już wałkiem Z40. No i co najpierw? Silnik jest seria. Jedynie z jakiej modyfikacji zostały tutaj zrobione, to jest założony gaźnik Nibi P24. Oryginalnie był tutaj Nibi P19. No i co? Zabiorę go na drogę. Zmierzymy mu VMAX oraz przyspieszenie. No, w chwilę nim pojeździłem jakieś 40-50 motogodzin, więc wiem, jak się wkręca, wiem, jak jeździ w terenie. No i zobaczymy, jak to będzie po założeniu wałka Z40. Także zapraszam do testu. Dobra, jestem już po testach mojej serii. No i jako tako, że będę zdejmował głowicę, to pomyślałem, że od razu zrobię w niej porting. No i wyrównanie, żeby idealnie równo był króciec z głowicą, znaczy wlot. Jeśli trzeba będzie, poprawię. I to w sumie tyle. Na pewno nie zaszkodzi, a pomoże. No i zauważyłem, że jeszcze delikatnie mi na full obrotach przerywał tak czasami, więc pewnie może jeszcze gaźnik coś doreguluje. No i co? Założymy wszystko i będziemy patrzeć, jak po założeniu będzie to śmigało.
No, także jestem już po testach. Jak widać na nagraniach, ten wałek Z40 coś daje. Motor na pewno się wyżej wkręca. No, dlatego też możemy uzyskać większą prędkość maksymalną. No, a na tych samych zębatkach, bo im wyższe obroty, tym więcej nam to pójdzie. I co tu dużo mówić. Polecam Z40 jak najbardziej.